Najbardziej w pracy agenta nieruchomości cenię to, że żadna transakcja nie jest taka sama. Każdy dzień to nowe spotkania, różne potrzeby klientów i wyjątkowe historie, które mogę współtworzyć. Uwielbiam moment, kiedy ktoś odbiera klucze do swojego nowego domu. Widzę radość i wiem, że miałam w tym swój udział. To ogromna satysfakcja, że poprowadziłam ich przez cały proces, bezpiecznie, sprawnie i bez zbędnego stresu. W mojej pracy przede wszystkim słucham. Nie chodzi tylko o to, żeby znaleźć nieruchomość, ale o zrozumienie, co dla klienta jest naprawdę ważne. Zawsze działam uczciwie i transparentnie. Dbam o to, by każda decyzja była świadoma, przemyślana i bezpieczna. Jeśli szukasz kogoś, kto poprowadzi Cię przez cały proces sprzedaży, zakupu lub wynajmu nieruchomości, napisz lub zadzwoń. Chętnie pomogę. Iwona Łepkowska, REMAXBest.